Teraz musisz się przedstawić jeszcze.
Nie chcę!
Hejka, to jest Oliwka z kanału Ravenhuman i będzie dzisiaj wybierać mi T B R na wrzesień. Chyba.
Tak, okej, to już mogę.
Już możesz, pozwalam.
Okej, a więc pierwsza książka, pierwszej książki to jest tak, że pozwalam ci wybrać.
O nie. O nie, jeszcze gorzej. <laughs>
Bo to jest, <laughs> bo to jest ten sam autor i ja zawsze ci mówię, że, że mi przeczytaj te książki, a ty nigdy ich nie czytasz i jedną ja ci podarowałam na urodziny.
Aha. To weź tę krótszą daj. Ta jest krótsza. Ocean na końcu drogi, Neil Gaiman. To jest ta od ciebie?
I w ogóle, tak, ja to chyba coś jeszcze napisałam.
Chyba tak. Uwu.
O,
Uwu.
kiedyś byłam dla ciebie miła jeszcze.
Kiedyś byłaś jeszcze dla mnie miła, już nie jesteś.
Dobrze, czy już mogę kolejną książkę?
Możesz.
To jest ta książka, ponieważ ja ją znam.
To ja mam nie patrzeć, czy mam patrzeć teraz?
Nie, ja mówię teraz do kamery, bo jestem youtuberem. No. I nie wiem, no masz.
Ty ją znasz? W sensie czytałaś ją?
Tak, bo ja ją słucham i była bardzo urocza i...
Fajnie, bardzo fajnie. Potrzebuję czegoś takiego.
Okej, ja ogólnie nie przemyślałam tego aż tak bardzo, bo...
Miałaś tydzień.
<laughs> Wiem, ale bo teraz mnie znienawidzisz.
Nie, nie, nie bierz tych nędznik, zostaw ich tam.
<laughs> Nie.
Zostaw ich tam, bo cię pobiję.
Nie, to nie będą nędznicy.
Sarah Waters też.
No to też nie to.
To Cabral też. Hmm. Aha. Ale to nie jest aż takie, no właśnie.
Ale to się, to się czyta szybko.
A pokazałaś do kamery?
Tak, pokazałam i nawet zrobiłam.
No dobra, a to nie jest o jakichś heterosach.
No jest, ale jest bardzo ciekawy moim zdaniem.
No dobra.
Chociaż ty nie lubisz science fiction, no ale...
A czy w książnicy jest druga i trzecia część?
Tylko w czytelni. Ale to jak przejdziesz, to możemy iść do czytelni i przeczytać to razem, bo ja nie czytałam drugiej i trzeciej.
No to się nie, nie, nie da się tak.
To się nie da.
No będziemy jednocześnie czytać jedną książkę?
Tak. Tchórzem jesteś?
Przez dwanaście godzin aż skończymy?
Tchórzem jesteś? Tchór... No nie, wrócimy tam później. Nie można mieć nawet dwanaście godzin tej książki.
No dobra, do, dobrze, dobrze, do, do, dobrze.
To jeszcze ostatnią.
Dobrze. Tak.
Bo też mam... No okej, to wybiorę tą. To wybieram tą, ponieważ niedługo już jest u ciebie.
O.
I ja też bym chciała to przeczytać, ale chcę najpierw zobaczyć, co ty będziesz myśleć.
No, bardzo długo. Okej, ale śmieszny T B R.
Czemu śmieszny?
No nie wiem, bo jest taki różnorodny. I no takich rzeczy nie czytam zwykle.
Co za quality content. Bąk.
Bąk. Dziękuję, Oliwka.
Bardzo proszę.
A, a co, co jak się nie uda mi przeczytać tego?
No to źle. To wtedy boinknę cię w głowę tak mocno, że już się nie odboinkniesz.
Ale będziesz w Szczecinie, a ja będę tutaj.
No to ja przyjadę tu specjalnie.
Specjalnie przyjedziesz, żeby mnie bojknąć?
Tak, i to będzie tak, że ty mnie od...
To specjalnie teraz nie przeczytam, żebyś przyjechała do mnie.
Ale to będzie tak, że ja przyjadę i ty po mnie przyjedziesz na dworzec, ja cię boinknę i wsiądę do pociągu z powrotem.
Już widzę, jak jedziesz dziesięć godzin tylko po to, żeby mnie bojknąć i jechać kolejne dziesięć godzin z powrotem.
To boinknę cię, jak będziesz w Szczecinie teraz na zapas.
No ja nie wiem, czy będę w Szczecinie. Nie możesz mnie bojknąć na zapas.
Na zachętę. Przedsmak tego, co się czeka. Muszę wracać do domu.
Hejka, jest y, ósmego września i dopiero niedawno zaczęłam się zabierać za ten T B R, który Oliwka mi wybrała. E, w weekend zaczęłam czytać Illuminae i teraz jestem na i dwusetnej stronie dokładnie. E, oraz od dwóch dni czytam e, You Should See Me in a Crown, jestem na siedemdziesiątej stronie. Jeśli chodzi o Illuminae, to bardzo fajnie się czyta jakby tę historię w tym formacie i to mi się bardzo podoba. Zwłaszcza, że jakby po prostu szybko to idzie i no nie wiem, podoba mi się to, że mogę przeczytać parę stron jakby czatu internetowego i wiem, co się dzieje w historii. <laughs> Irytuje mnie trochę ta relacja głównych bohaterów, Cady i Ezry, bo y, oni są jakby byłymi i wciąż się kochają i tak dalej, ale ja nie chcę o tym czytać. I don't give a fuck. I don't give a single fuck about these heteros. I irytuje mnie też trochę coś, co jest stanowczo jakby wkładem Jaya Kristoffa w tej książce, z jakby z tego, co wiem o nim jako człowieku i o książkach, które pisze, e, czyli jakby humor zabazowany stricte na jakby seksie i mm, wiecie, takie przekomarzanie się na zasadzie wyrucham ci siostrę, co jest strasznie żałosne <laughs> moim, moim zdaniem i y, no jest też bardzo uprzedmiotawiające, tak? Więc jakby <laughs> no mi się to nie podoba. Swoją drogą bohater, który, w sensie postać, która właśnie, z którą ten Ezra sobie wymieniał takie żarty, e, też miał takie poczucie humoru i potem coś się stało i nagle jest postrzegany jako wielki bohater, po prostu człowiek z ogromnym sercem, gdzie wcześniej nie było ani jednego jakby znaku, że w ogóle ma jakieś wartości, oprócz tego, że nie chce, żeby jego przyjaciel wyruchał mu siostrę. No nie wiem, nie, nie wiem, nie wiem jeszcze, co sądzę. Ta książka jest strasznie ciężka, bardzo trudno się ją trzyma i teraz, i jak czytam też, więc to jest problem. Um, jeśli chodzi o You Should See Me in a Crown, to jestem na razie bardzo na początku i jeszcze niewiele się wydarzyło, więc jakby nie, nie za bardzo jestem w stanie stwierdzić, czy mi się podoba, czy nie. Ale chyba już poznaliśmy love interest głównej bohaterki Liz i wydaje mi się, że to będzie Bardzo, bardzo cute. E, zdecydowałam się właśnie na tę książkę jakby równolegle do czytania z Illuminae, bo e, zaczął mnie irytować ten hetero nudny romans i stwierdziłam, że I, I need some gays in my life. Więc oto, oto ona. E, no i tak, dzisiaj mam dużo sprzątania i potem muszę nagrać filmy i jutro muszę pisać esej i pojutrze też muszę pisać esej, więc nie wiem, kiedy skończę te książki, ale tak tylko daję znać, że zaczęłam. <laughs> Pewnie cały ten T B R zajmie mi miesiąc, więc jakby nie spodziewajcie się za dużo. Hejka, jest trzynastego września i dziś skończyłam You Should See Me in a Crown e, Leah Johnson, czyli pierwszą książkę chyba z tego T B R-u, jaką przeczytałam. E, I tak, bawiłam się bardzo dobrze, bardzo przyjemnie się to czytało. Nie wiem, czy wam mówiłam, o czym jest ta książka. E, zasadniczo jest o mm, nastoletniej Liz, która kończy liceum i bardzo chce się dostać do, e, do szkoły, tak, <laughs> na studia, e, ale potrzebuje pieniędzy, bo jej rodzina nie jest zamożna, a wiecie, Ameryka, płatna edukacja i tak dalej. E, I kiedy okazuje się, że stypendium, do którego jakby aplikowała, nie zostało jej przyznane, e, to postanawia wziąć udział jakby w konkursie na, w sensie no, w wyborach na e, królową balu maturalnego, tak, prom queen, e, bo jakby nagrodą jest też nagroda pieniężna, która jej się bardzo, bardzo, bardzo przyda. I w trakcie jakby swojej kampanii na królową, prawda, zakochuje się w innej dziewczynie, która również startuje na królową. Tak mniej więcej jest ta książka opisywana, chociaż jakby to nie jest, to nie jest to, co się wyobraża, jak się słyszy coś takiego, w sensie to nie jest jakaś dziewczyna, która też jest bardzo zaangażowana w, w jakby ten wyścig, tak, w ten konkurs. To nie jest jakby żaden większy problem w tej książce, więc właściwie to jest po prostu, wiecie, urocza książka z romansem między dwoma dziewczynami, trochę o przyjaźni, trochę o rodzinie, o, o tym, że outsiderki, czy jakby ludzie, którzy nie są traktowani jak, wiecie, ci idealnie nastolatkowie, jak w filmach i tak dalej, wciąż zasługują na miłe rzeczy, na, prawda, y, urocze momenty i jakby takie właśnie typowe doświadczenia z liceum i tak dalej i jakieś szczęśliwe te wydarzenia i w ogóle. Więc to było ogólnie bardzo urocze. Um, romans między właśnie Liz i Mac był uroczy, kocham Mac po prostu całym serduszkiem. Yy, trochę żałuję, że nie było ich w sumie więcej, bo tak naprawdę w którymś momencie tej książki jakby trochę zmienił się kierunek i jakby zamiast, wiecie, nie było aż tak dużo po prostu Mac i Liz razem. Um, Mac jakby poszła trochę, zeszła na drugi plan, ale też przyjaźń Liz z Jordanem była super urocza i bardzo mi się podobała. No bardzo miło spędziłam czas z tą książką i cieszę się, że wreszcie udało mi się ją przeczytać, bo już od paru miesięcy bardzo, bardzo chciałam to zrobić i teraz to się udało. No i przeczytałam też dzisiaj parę stron Illuminae i jestem na dwieście dwudziestej ósmej stronie.
E, szczerze to już mnie zaczyna irytować ta książka przez to, że jakby są, wiecie, jakieś poważne momenty, gdzie komuś zagraża śmierć, a y, zawsze to jest Ezra ze swoim jakimś kolegą w ten, piszą sobie, wiecie, wiadomości na czacie y, i są albo niesmaczni, zwyczajnie niesmaczni, albo jakby, wiecie, to jest na zasadzie plotkowania o tym, kto się komu podoba, kto z kim co zrobił i tak dalej, kiedy dosłownie na przykład jedna z tych osób jest zagrożona śmiercią przez rozstrzelanie. I to może mieć być śmieszne albo jakby autoironiczne, bo wiecie, romans dla, jakby w książkach fantasy czy science fiction dla młodzieży, który jest tak trochę z dupy, bo oni prawie zawsze mogą umrzeć, a zamiast tego się całują czy coś, ale to po prostu wychodzi żałośnie i irytująco i mnie to bardzo, bardzo jakby mnie to irytuje. To tyle na teraz, dzięki, pa. Hejka, jest chwilę po północy szesnastego września i ja właśnie skończyłam, znaczy właśnie, w sumie jakieś pół godziny temu skończyłam Illuminate. Mam do powiedzenia tej książce. Przez większość czasu mi się nie podobała i bardzo mnie irytowała i yy, uważam, że romans w tej książce jest żałosny, po prostu żałosny i cringe'owy. Yy, tak samo jak humor Jaya Kristoffa. Wiem, że to jest humor Jaya Kristoffa, bo czytałam, yy, jak się nazywa ta książka, Niby Noc. I tam było dokładnie to samo. I to jest autentycznie po prostu żenujące i nie wiem, jakim cudem jakby to, to mu się wciąż udaje, bo to są autentycznie takie żarty albo w ogóle teksty na poziomie, wiecie, albo typa, który pisał, cis heterotypa, który pisał książki dwadzieścia lat temu, czterdzieści lat temu, albo na poziomie dzieciaka z gimnazjum i co jest naprawdę żenujące. Więc przez większość książki byłam po prostu bardzo zirytowana i irytowali mnie ci heterosi. Miałam tego wszystkiego dość, ale końcówka była bardzo intensywna i to mi się podobało. Moja ulubiona rzecz w tej książce to po pierwsze to, że jakby dzięki tej formie szybko się czyta i też ma bardzo krótkie rozdziały, czy jakby właśnie, wiecie, te różne pliki są różnej długości, no ale zasadniczo nie są jakoś szczególnie długie, więc w miarę szybko mi to szło. No i właśnie jakby perspektywa um, Aidana, czyli sztucznej inteligencji, która występuje w tej książce, były bardzo interesujące i fajnie napisane i mi się podobały. Dlatego też końcówka bardziej mi się podobała, bo tam jest po prostu Aidana więcej. No ale tak, końcówka była bardzo intensywna i bardzo fajna. Podobała mi się cała ta akcja i wiecie, wysokie stawki i tak dalej. Trochę poczucie beznadziei, ale jednocześnie Katie będąca absolutnie awesome. Um, no i jakby jeszcze ten jakby kompletnie ostatni rozdział, w sensie jakby ostatnie Konwersacja, która jest tutaj zawarta i to, czego się dowiadujemy podczas niej, to, to było coś. To mi się podobało i to może nawet sprawić, że przeczytam kolejną część. E, jeśli kiedyś znajdę motywację i czas i ją w bibliotece. <laughs> No i tak, to w sumie wszystko. Teraz mam jeszcze dwie książki do przeczytania z tego T B R-u, więc pewnie niedługo się za nie zabiorę. Hejka, jest dwudziestego września. Ja jakieś dwa dni temu skończyłam czytać Ocean na końcu drogi. Ta książka jest bardzo krótka, bo nawet nie ma dwustu stron i przeczytałam ją ogólnie jakby w dwa dni. Tak po prostu pod rząd. <laughs> I nie mam jej teraz w ręce, bo przeprowadzam się dzisiaj i mam ją gdzieś tam spakowaną, już nawet nie wiem gdzie. Ale tak chcę powiedzieć, że bardzo mi się podobała i że byłam zaskoczona, że była taka trochę creepy, <laughs> niepokojąca. Nie spodziewałam się tego, zwłaszcza kiedy jakby ogarnęłam, że główny bohater ma siedem lat, kiedy to wszystko się dzieje. Ale tak, no na pewno bardzo fajny klimacik. Podoba mi się styl Neila Gaimana i bardzo chętnie przeczytam więcej jego książek. I no, to w sumie wszystko. Zostało mi jeszcze do przeczytania On the Come Up i to będę pewnie czytać w przyszłym tygodniu, bo bardzo chcę to skończyć we wrześniu, bo czemu przeczytanie czterech książek zajmuje mi cały miesiąc? Wow. We do be a mess. Hejka, jest y, w sumie to już trzydziestego września, bo jest po północy. No i ja przez ostatnie dni, czy w sumie przez ostatni tydzień, <laughs> czytam On the Come Up Angie Thomas, czyli ostatnią książkę z tego T B R-u. Jestem w połowie mniej więcej, na stronie dwieście dziesiątej. No i jak na razie bardzo mi się podoba. Przede wszystkim bardzo imponuje mi to, jak Angie Thomas potrafi jakby bardzo szybko zaznajomić czytelnika ze swoimi bohaterami i z jakby ich życiem, bo już nawet po kilkudziesięciu stronach tej książki, wiecie, jakby czułam, że wiem, kim jest główna bohaterka, że rozumiem w miarę jej życie i jakby czuję, że jakby <laughs> ludzie w jej życiu i ona sama jakby mają charakter i że mają osobowość i są jakby prawdziwymi, no nie są prawdziwymi ludźmi, nie? Ale jakby czyta się, jakby byli prawdziwymi ludźmi, co bardzo doceniam, bo właśnie, wiecie, jakby dużo w sumie e, młodzieżówek, szczególnie właśnie takich obyczajowych, często jakby no po prostu nie robi tego tak dobrze i czytasz książkę i w sumie nie masz nic do powiedzenia na temat głównych bohaterów, oprócz jakichś jakby cech, które nie definiują ich charakteru, tylko na przykład opisują ich doświadczenia czy coś. A tutaj jest inaczej i bardzo, bardzo mi się to podoba. No i znowu mamy tutaj tak samo jak w The Hate U Give skomplikowaną, ale też jakby bardzo fajnie napisaną relację rodzinną między Brie i jej całą rodzinką. I po tych dwustu stronach mogę też powiedzieć, że całym serduszkiem kocham ciocię Puf, Puch.
Ciocię Puchatkę. <laughs> Nie wiem, jak to powiedzieć. Yy, ale no, ona jest wspaniała, kocham ją. Brie też jest bardzo fajna, mimo że jakby ma swoje wady i że popełnia różne błędy i jakby robi rzeczy, których może nie powinna, albo które, jakby, których nie popieram, czy które myślę, że wiecie, no, są na przykład niedojrzałe czy coś, ale jakby nie przeszkadza mi to, bo rozumiem, że jest po prostu nastoletnią bohaterką i rozumiem jej na przykład frustrację, czy rozumiem jej reakcję na różne, na różne sprawy i na różne rzeczy w jej życiu, więc na razie świetnie się bawię, prawda? Um, jutro mam zamiar skończyć tę książkę w pociągu, bo będę jechać do Krakowa przez pół dnia, <laughs> więc miejmy nadzieję, że w końcu um, uda mi się skończyć. I to już będzie wszystko z jakby tego filmu. Ogólnie to myślę, że następnym razem, kiedy będę robić taki film, a na pewno będę robić taki film, w sensie, że wiecie, przyjaciele wybierają mi T B R, to zamiast jakby robić z tego vloga, zrobię po prostu jakby wrap-up z tego, kiedy już przeczytam te wszystkie książki i wtedy nie muszę tego robić jakby, bo teraz nałożyłam na siebie taką presję, że muszę to zrobić koniecznie w miesiąc, że to jest jakby mój T B R na wrzesień. No i przez to przyznam szczerze, że trochę jakby, nie wiem, no dziwnie się czuję, bo nie przeczytałam wiele innych książek i kiedy czytałam inne książki, to czułam, że jakby, wiecie, nie mogę ich czytać, bo mam wybrany T B R przez Oliwkę i muszę się go trzymać, żeby skończyć ten film i żeby też móc wstawić ten film jak najszybciej, przez co jakby no nie przeczytałam za dużo w tym miesiącu i wolałabym, żeby to się nie, nie powtórzyło. I chyba wolę właśnie, wiecie, przeciągnąć to trochę w czasie i ewentualnie wstawić taki film raz na dwa miesiące, ale na przykład czytać po dwie książki z takiego T B R-u na miesiąc i po prostu zrobić z tego wrap-up. Albo takie, wiecie, sklejkę właśnie krótkich recenzji tych czterech czy ilu tam książek tuż po przeczytaniu, w sensie jakby moja reakcja tuż po skończeniu tej książki. Yy, bo w sumie i tak zwykle to tak wychodzi w tych vlogach, tylko że wiecie, jak to jest vlog, to to się wszystko przeciąga, nawet jeżeli nie wstawiam tych wszystkich śmiesznych klipów, które pokazują, co robię, albo z kim jestem, albo co jem. <laughs> Kiedy tylko, wiecie, siedzę i, albo stoję i gadam o książce, którą właśnie skończyłam czytać, albo którą właśnie zaczęłam czytać, albo którą zaraz zacznę czytać, to to wciąż jakby się przedłuża strasznie. I myślę, że po prostu robienie takich wrap-upów ma o wiele więcej sensu. Nie wiem, napiszcie mi w komentarzach, jak wy wolicie, bo jakby też przez to, że nagrywałam tego vloga, nie nagrywałam innych vlogów, a mogłabym nagrać innego vloga czytelniczego i go wstawić w międzyczasie, więc no po prostu napiszcie mi, jeżeli macie jakieś zdanie na ten temat, <laughs> którą wersję wolicie, yy, bo no to w sumie wam ma się dobrze oglądać, nie? <laughs> Yy, no i tak. No na razie świetnie się bawię. Myślę, że fajnie, że mm, jakby Oliwka wybrała mi takie książki, po które niekoniecznie sięgnęłabym od razu sama z siebie. Na przykład Illuminae i e, Ocean na końcu drogi nie są książki, które jakoś super, super mnie ekscytowały, ale jakby cieszę się, że je przeczytałam, nawet mimo, że e, no Illuminae mi się tak średnio podobało. Ocean na końcu drogi zrobił na mnie jakby wrażenie, ale takie raczej, wiecie, ulotne. <laughs> Przynajmniej wiem teraz, że interesuje mnie jakby proza Neila Gaimana. Ale przede wszystkim jakby po prostu mam, wiecie, kolejną książkę do odhaczenia z T B R, czy po prostu do przestawienia z półki T B R-u i nie muszę jakby mieć tej świadomości, że to jest kolejna książka, która mi zalega na półkach, e, której nie przeczytałam. Więc e, no tak, jutro, jeżeli uda mi się skończyć On The Come Up, to Wam opowiem, co sądzę na jej temat. Tak ostatecznie. Hejka, jest pierwszego października i tak jak myślałam wczoraj, udało mi się skończyć On The Come Up w pociągu. Tak jak mówiłam, bardzo mi się podobała, bo po prostu bardzo lubię styl Angie Thomas i sposób, w jaki ona potrafi pisać postaci. Myślę, że to naprawdę imponujące w sumie. Mam wrażenie, że ta druga część była bardziej urocza, chociaż były też takie momenty właśnie, wiecie, takie mocne momenty. Chociaż no jakby ogólnie książka nie jest aż tak właśnie mocno dotykająca jak The Hate U Give, no bo jakby też nikt nie umiera i tak dalej. No ale wciąż jakby no wiadomo, że to nie jest super, super, super lekkie. No tak, kocham, kocham ciocię Puch i kocham Treya. To takie moje dwie uwagi i bardzo mi się podobała i tak, cieszę się, że udało mi się w końcu ją przeczytać i polecam.